Dobry wieczór. Kto zagościł u nas na antenie? Kto się chce narazić?
Dzień dobry kamraci, dobry wieczór. Ja bardzo dawno się do was nie odzywałem. Hubert z Gorzowa z tej strony.
Cześć Hubert, witaj. Hubert, to ile ty masz teraz lat?
A dlaczego i czemu, Hubert, wypowiadając się, e, używasz takiego, mm, żeby to dobrze powiedzieć, nie tembru, nie nawyku, o takiego żydowskiego zaciągnięcia?
czternaście już.
O kurde, ale ci dokopał. Słuchaj, tak wyszło, tak wyszło, niechcący.
Hu.
Ja, pyta, ja się pytam, ale ja się pytam.
Biorę, biorę go w obronę. Wiesz co, mogło to powstać dlatego, że się zdziwił, że się dodzwonił.
Żydzi też się non stop dziwią?
Cały czas się dziwią, tak.
Hmm.
Dobrze, że ja nie jestem żadnym szabezgojem, ja jestem Polakiem z krwi i kości.
<laughs> Brawo, Hubert, dobrze.
Ja, ja nie pozwolę, żeby Żyd na mnie łapę położył.
Ale manierę w twoim, w twojej wypowiedzi masz taką żydowską, także Hubert, no,
Słuchaj, powiem ci tak, Hubert, jako młody Polak, pięknie powiedziałeś. Nie jestem szabezgojem, jestem Polakiem.
to cię broni.
My często, my często mówimy, że my jesteśmy szabezgoje, wiesz, żeby podkreślić, że nie jesteśmy Żydami. To takie ma być, to ma być taka, wiesz, odrzucenie.
Mhm.
Oni tak rzucają gównem w nas, że my jesteśmy goje, ale na pewno nie szabezgoje, tak? Na pewno nie szabezgoje. Bo szabezgoj to jest ten, kto się wysługuje Żydom.
Jego służący, pomocnik na czas, kiedy on ma szabas i nie może robić nic.
Tak. No. Dawaj, młody Polaku, słuchamy ciebie.
Właśnie, tutaj dwie kwestie. Dwie kwestie, dwie kwestie, które mnie denerwują. Jedna sprawa to jest taka, że jak Ukraińcy, tam ci banderowcy wznoszą demonstracje, krzyczą sława Ukrainie, tak? To jest właśnie, to jest właśnie największy problem, bo oni krzyczeli ci z U P A, krzyczeli właśnie ten slogan, to hasło, jak nam głowy odrąbywali. Oni mi się wydaje, że oni są tego właśnie świadomi, co oni mówią. Nie można bronić się tym przez to, że oni mają nieświadomość.
Brawo, brawo. Bardzo celna uwaga. Tak jest. Oni dokładnie wiedzą, co krzyczą.
Albo
Tak jest, tak jest.
dokładnie oni to z premedytacją robią, tak?
Mhm.
No i właśnie jeszcze druga sprawa to jest wystąpienie pani Ewy Zajączkowskiej w parlamencie. Moim zdaniem bardzo dobrze powiedziała, a ta Ursula von der Leyen, ona mi przypomina drugiego Hitlera. Naprawdę.
Bab, baba, baba.
Jest to, jest to...
Wiesz co? Wiesz co, Hubert? Powiem ci coś, żeby to nie zabrzmiało, że biorę Hitlera w obronę.
Hmm?
Ale Absolutnie, absolutnie w kategoriach,
Polityczno-poglądowych.
w kategoriach dramaturgii filmowo-teatralnej Hitler jest zdecydowanie pozytywniejszą postacią, bo nikogo nie udawał. A Ursula, a Ursula von der Leyen cały czas udaje kogoś innego, kim jest, chociaż w tym spocie reklamowym nie pozostawia nam wątpliwości, że
Właśnie.
Kim chce być.
jest, że jest wampirem.
Kim chce być.
Że jest wampirem. Widziałeś ten spot reklamowy?
Niestety nie miałem okazji go zobaczyć.
To zaraz zobaczysz, bo Marcin go tutaj miał na podorędziu, zaraz go przypomni.
O!
Dlatego, że ten spot y, ją gubi jako polityka, bo ona, y, Pan już mówi tak, jak Pan Bóg karę przypuszcza, to rozum odbiera i pycha kroczy przed upadkiem. Ona w tym spocie czuje się tak pewna, że obnaża się. Jest ohydna w tym spocie. Tam nie ma nic, tam nie ma grama, yy, pomyśl tak, tam nie ma, tam nie ma człowieczeństwa w niej. Tam jest tylko śmierć, pożoga, nędza. To jest y, twarz bestii.
I śmierć, i zimno śmierci.
Tak, to jest twarz bestii. Idzie śmierć, okrutna, bezwzględna, nie gwałtowna i nagła, yy, tylko śmierć, że, która niesie cierpienia, zanim się wyzionie ducha. Ten, kto zrobił ten spot, yy, albo był pederastą, idiotą, zachwycony w jej yy, możliwościach finansowo-prawnych, bo to jest, to jest, to jest człowiek o dużych, o gigantycznych możliwościach finansowych. Albo był,
Albo nekrofilem.
nie, albo był świadomy, co robi i wypuścił ją na pole minowe i pozwolił jej się obnażyć. W każdym razie to jest twarz złoczyńcy, Hubert. Przyjrzyj się jej.
Ona, y, ona się tak jakby zasłania właśnie tą otoczką przyjaznej osoby, nieprawdaż? A potem to jest właśnie diabeł. Diabła da się dobrze przejrzeć.
Mm, diabeł jest subtelny, to, to bestia, tak, to bestia.
Możemy to też tak ująć i...
A mam, mam do ciebie pytanie, czy w swoich rozważaniach filozoficzno-politycznych jesteś yy, osamotniony, czy masz wsparcie w, wśród najbliższych?
Hmm, ja się jakoś nie dzielę z najbliższymi o moich poglądach, ale z moim kolegą mamy takie same poglądy. Tak.
No dobra, dobra. Hubert, bardzo, bardzo ci dziękujemy, młody Polaku, za telefon.
Dziękujemy za telefon. Dobrej nocy.
Ja też bardzo wam dziękuję. Czołem Wielkiej Polsce. Śmierć wrogom ojczyzny.
Śmierć, śmierć, śmierć.
Śmierć, śmierć, śmierć. Czołem.